Witam was, widzowie, w odcinku, z którym będziemy się tepać do ludzi z totalnie nowego konta. Przerzuciłem sobie itemy, to jest moje główne konto, tutaj siedzi. No to nie będę przedłużać. Lecimy do tepania się do graczy. Tu już od razu widzę, że jakiś mikser, coś podobnego. Tepłem się. Dobra, mój kolega też się w sumie zaraz może tepać. Kratka z bedrocka. Tutaj widzę, że typ... Dobra, cyk, tak zróbmy. Dobra, on... To jest jakaś kratka z bedrocka. To, że kolega mi trochę przeszkadza. Nie chcę się do niego za bardzo wklejać, bo on tutaj zrobił jakbyś... To nie ma jakby nóżek mu zrobić. Tutaj jest, on chce pewnie zlogać. No, chce tutaj mi zamurować. Dobra, zróbmy tak. On jest na cheatach, bo on tak niemożliwe, że on tak wysadza, on chory. Dobra, zróbmy tak i poczekamy w sumie na niego. O, wyszedł z tego. Ciekawe. Może z nim pójdę jeden po jeden. Dobra, on tam coś rozwala. Ja go tu wysadziłem. Są diamenty, co jest? Totem. I ej, ile to? 6 totemów mu poszło i on nie zdedał. Okej, gdzie on jest? Tu jest. Bez bani. Dobra, jak jest bez bani, to będziemy mieć trochę łatwiej. Nie, on tu jest obudowany z bedrocka, tylko żeby mu antylogał, żeby nam nie zlogał. Nie, kryształ wyrzuciłem. Ej! On ma antyknoka! Ej! Nie, on ma laga. Ej, wyrzuciło go podczas walki, dobra. Pierwszy kill. Wyrzuciło albo wyszedł po prostu. Dobra, mamy pierwszego killa. Znaczy itemów nie ma itemów. Dobra, kolega mówi, że się tepa. To, że ja mam chwilę antylogautu. Wolałbym tu nic nie robić, bo tu on może tu wrócić. A ja go po prostu wywaliło. Myślałem, że już antyknoka to był po prostu laga miał. Tepaj.
Tepnąłeś? Nie, nie tepnąłeś. Może do złej osoby. Może do złej osoby. Ja też jestem bez bani, dobra. Max 0 5 0, czekaj, ja kropkę napiszę. O, dobra, tepłeś. Mi też bania padła, nie zauważyłem tego. To jest... No, trident straciłeś. No, niedobrze, niedobrze. I kurde, mam zero kaski. Czekaj, ja sobie przeleję na szybkości kaskę. Fajny chłopak, 5, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra. Sklep. Nie, ja się tepam. Nie trapujemy. Odsuń się. Przestań. Dobra. Teraz kopiujemy bania. Dobra. Musimy skopiować krystale, to zaraz. No i lecimy do następnego TPK. Potrzebuję pełnej. Dobra. Czekaj, bo mi się mylą tu bindy. Dobra, lecimy. No przestań, Jezu. Do następnego tepnięcia się. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś nielegalny trap, bo będzie słabo. Nie, krystale moje. Dobra. Czekam, aż ktoś napisze, do kogo mogę ukośnik TPA. Czekam, czekam. <clears throat> Chyba nikt nie trapuje teraz. Dobra, poczekaj. Dobra, do mnie. A to, Jezu, no przestań. O, TPA. Ej, tepnij się do mnie, to ja tepnę cię wtedy, kiedy mnie zaakceptuje. Tepnij.
Dobra. Możecie widzowie dać łapkę w górę, subika. Pomoże mi to w dalszym rozwoju kanału. Niech się... Jak on ma? Jak on ma? Jak on ma? Ajajaj. Czekaj. Dobra, tepnę się. T, P, A, P, nie. P, P. Od razu ciebie tutaj. Uwaga. <clears throat> I uwaga. Ciekawe, czy nas zaakceptuje. Nie wiem. Nie tepa się, kurczę. Do kogo my ukośnik TPA. Czekam. I przestań. Zaraz cię tepnę w trapie. Czemu ludzie nie odpisują? To jest nowe konto. Tu nikt mnie nie zna. Dobra.
Nie mogę zamknąć bramy, bo się nie zamyka.
Tu jest Leonardo.
Później się.
Nie no, co jest? Ej, nikt się nie tepa, ewidentnie. Czekamy na... Dobra, jeszcze raz, ale co jest? Tutaj mega dużo osób trapuje, a poza tym jest bardzo dużo osób na serwerze. 109 osób na... 109 osób na... Pablo Gaming? Mi się nie wydaje, że to on. Dobra, TPA podłoga sali.pl. Tepnij się jeszcze raz, szybko, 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 szybko. Dobra, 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 dobra. On mnie tepnie w końcu, czy nie? Nie no, co jest?
Nie. Nie to poszło. Nie no, ja nie wiem, co się dzieje jakby. Ale co jest? Sobota jakieś na serwerze, że tak ten... Dobra. Kurczę. O! TPA Karol Piccolo. P accept.
Co było?
Dobra. Ciekawe, czy tepnie.
Czemu się zamknęła? No jak wychodziłaś ostatnim razem, czemuś nie zamknęła?
O, tepnął. Tepnął cię.
Czemu ty nie zamykasz takich portali?
Jestem w trapie. Ty też jesteś.
No nie jest bramka zamknięta, zamykaj kontener, po prostu na klucz.
Czekaj. Spróbuję tymi. Dobra, wyszłem. To jest kuboid. Problemy, kuboid. No dobra, czekaj, ja mam tunel. No dobra, ja uciekłem. O, to jest kuboid, to... Nie no, lega. Nie, da się wyjść perłą. Chill. Dobra, nie zginiesz, bo oni mnie tu nie dogonią, ale to jest kuboid, to nie powinno być jakoś... Nie, to się nie zalicza, to tepnięcie. A, ty tam zginiesz. A. Widzę właśnie. Dobra, no, widzę, jak ci serca tam sypią. O, ej, spróbuj się ścianą zbugować perłami. Ja tak zrobiłem i wyszłem. To się nie da nic skopać, bo to jest kuboid, no. Tylko ja nie wiem, to jaki to jest kuboid. No, bania. No, widzę właśnie. 60 pingu masz. No dobra, no. Widzę tam, jak cię hitają. O kurde. I co tak dużo? Ej, buty ci padły chyba. Totem. No, dedłeś, dobra. Już szybciej idę na tego na spawna, bo oni tam będą. Dobra. A co to tepnięcie się nie liczy raczej, bo tam było dwie osoby jeszcze w takim trapie na kuboidzie. To niezbyt. Czekaj, dobra, to tam się uzbrój, a ja mogę spróbować sam.
Mogę się tepnąć do ciebie? Tepnij. Dobra. Piątka. Ale tutaj Anchor, tutaj perła i później chryz... <laughs> Nie no, chill, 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 chill. I bomba na... no. Do kogo mogę TPA? Tepnij, no, tepnij, tepnij. Tepać do tego, te chyba... Czekaj, bo ten Karol Piccolo... Karol Piccolo... Nie, to nie jestem. On mnie nie zaakceptował wtedy. Jak dobrze. O, tepnął? Tepnął cię. Ej, no bez kitu, masz rację. Tepać się jesteś? Mnie tu kopać chyba. Nie, nie kopią mnie. Dobra, no to jestem w tym samym miejscu, gdzie byłem. Nie zginę. No, G, no widzę, że ty tam dodasz. Ech, kurczę. Coś tam widzę. Ja mam tak sturpaka na bugowanie się bloku. Tam jest dziura. No to jest ten sam, ale ten Karol Piccolo? Jak on pisał? Sorry, robię takie jakby Squid Game, potrzebuję 24 uczestników do wygrania 5 milionów. Nie no, chill, raczej nie powinieneś dać. Dednąć. Dobra, no dednij sobie. Co ja w ogóle mówię? Nie powinieneś dać, a teraz dednij sobie. Z serwera wychodzisz? Ale to w sumie itów nie dostaną, to dawaj. To jest wszystko podpisane moim nickiem. Dobra. Kogo mogę TPA? Czekaj, bo ja się dziwię, bo już kilka tepnięć i ani razu ja nie zginąłem. To jest więcej niż przeciętność. O, dobra, TPA Polski Sztorm. Tepłem do niego.
Dobra, tepnął mnie. Jem Horusa, bo tu jest taki trap. Dobra, trzeba się zbugować perłą. Dobra. On jest w takiej kratce. Czekaj, bo on mnie chyba będzie gonił. Nie, nie goni mnie. Czekaj, o kurde, o kurde, o kurde. O kurde, są problemy, mam problemy. Nie problemy. Czekaj, shift. Shift, shift, shift. O matko. Nie, dobra, G, on mnie nie goni. Nie no. Idę RTP. Dobra, przeżyłem, przeżyłem. Cinfo, PDW. Sam polski. Dobra, w sumie, bo są łatwe trapy dzisiaj. Zbytnio to są jakieś nielegalne trapy, gdzie nie wiem, z dripsonami, a jeszcze takiego jeszcze nie spotkałem. Był jeden Nemos, później z tego polskiego to był ten... <clears throat> Z tego polskiego to był jakiś taka kratka, gdzie on leży, a ja stoję i on mnie bije, a ja stoję na miodzie, coś takiego. Musi to wytłumaczyć. O! Ja nie gram na kidzie. Do mnie, ale polski... O! TPA, Lu... Ja tego typa lubię czekoladę. Czekaj chwilę. To wpisuję TPA Sanel. Huragan. Huragan, are you ok? TPM. Koksik. Czekaj. TPA. Maksymilian. Co jest? O! Przyjął mnie Maksymilian, mnie przyjął. O kurde. No, ej, łatwo, ej, łatwo, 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 łatwo. Czekaj, bo tu jakiś pan zajęciak lata. To jest kuboj, no. Czekaj, bo chłop mnie zrzuca, nie wiem, jakoś do bedrocka, ja Horusa, ja mnie tepa na ich bazę. Czekaj, dobra, mam screen akordów. I dawaj chodź na dupa, to weźmiesz tego. Ja to łatwo jest uciec, to ja nigdzie nie uciekam, ja się z nimi biję. Ty, oni są głupi, oni krystale na kuboidzie postawili. Nie mogą stawiać nic. Huragan TPA Hera mi wysyła.
Co jest? Ej, tu są jakieś porąbani. Jeden się na elytrze bije, jakiś fan kozaku w ogóle. Czekaj, strengtha wypiłem. Muszę zjeść. O kurde, są problemy. On już klatę założył. Dobra, chyba będę orał, ale jeszcze nie wiem, bo to są... Nie wydaje mi się, że to są jacyś dobrzy gracze. Oni próbują mi... Co jest? Oni próbują mi wysadzić krystal na kuboidzie, rozumiesz to? Ja mam pingu 36. To Maksymilian to jakiś, nie wiem. W ogóle ich nie krytuję, nie wiem czemu. Nie wiem jeszcze, co jest. No nie, przerzuciłem perłę. Dobra, już nie będę się z nimi bił, bo <laughs> oni mnie teraz z łuku, czaisz to? Usunęło mi perłę. Cyk. Pyk. Cyk. Pyk. Siema! Siema! <laughs> Czekaj. <laughs> Jestem. Kolega włączył scaffolda i od razu został kika. A on się dziwi, jaki fajny ten. Ja nie zdążę, nie zdążę. Dobra, zdążyłem. Co jest? TPA, PAM. Ja się do niego już tepałem, ale czekaj. Zaryzykuję. Tepnął mnie od razu. Od razu mnie tepnął, co jest? Dobra, łatwo. Ej, co jest? On jakiś XYZ. Ej, on wpadł. Co? O kurde. O, nie, jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie. Jest po mnie, czekaj. Dobra, siema. Nie, jest po mnie. Dobra, jest po mnie. Co to są za trapy? Co to są za trapy? Czekaj, ja to... Nie, ja to muszę do administracji zgłosić. Co to są za... No jestem dead, ale co to jest w ogóle? Jeszcze kolega przyszedł, nie no fajnie. I co? Czekaj. Co? O kurde, no dobra. Czekaj. No dobra, już dead jestem.
Nie, dobra. Nie no, zginąłem. No to chyba będziemy kończyć ten odcinek. Zapraszam was do następnych, jak się pojawią w ogóle, jak będzie mi się chciało nagrywać. Możecie napisać, co o tym sądzicie, jak uważacie. No to co? Siema. Co jest? O.